Hej kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z opowieścią o inwokacjach Krystal Sutherland, czyli o naszym pierwszym tegorocznym patronacie. Przedstawiamy Wam nowe dziecko w rodzinie, książkę, która zdobyła nasze serducha. I
Przez którą Anna dostała kociokwiku.
tak, podobnie jak przy poprzedniej książce tej autorki, czyli przy House of Hollow, znanym również jako Dom Sióstr Marnotrawnych, który wyszedł u nas, no, no już jakiś czas temu.
<laughs>
Nie pamiętam kiedy dokładnie, <laughs> więc jakiś czas temu.
Tak.
I jeżeli dobrze pamiętacie, to Dom Sióstr no, był totalnym, nawet nie zaskoczeniem, bo ja to się spodziewałam, że ta książka nam siądzie, nie?
Mhm.
Chyba nie spodziewałam się, że aż tak. I pa-
No ona była bardzo twoja. Ja pamiętam, że wtedy to było tak, że ja ją czytałam pierwsza i od razu pierwsze, co ci napisałam, stara, to jest twoja książka.
tak. No i miałaś rację.
No.
I teraz faktycznie przychodzimy do Was z kolejną w, książką w podobnym guście. To znaczy Krystal Sutherland w ogóle y, napisała dawno temu taką książkę Our Chemical Hearts i to wyszło w Polsce chyba jako Nasze chemiczne serca albo coś takiego. W każdym razie to był taki, to była taka książka, taki obyczaj młodzieżowy, troszkę w guście Gwiazd naszych wina i powieści Johna Greena, trochę w tym vibe'ie.
Mhm.
I to też mniej więcej w podobnym czasie się pokazało, też w tym takim nurcie, w którym powieść młodzieżowa w dużym stopniu skupiała się na psychologii nastolatków i o różnych, opowiadały te historie o różnych problemach związanych z chorobami e, mentalnymi i teraz Krystal Sutherland jest w zupełnie innym miejscu.
Mhm.
I też nawet jak wejdziecie do niej na Instagrama, to zorientujecie się, że kurde, to, to nie jest tak, to nie jest ta dziewczyna, która napisała Our Chemical Hearts, nie?
Mhm. Spooky Witch. Mhm.
Po tym, po tym jak ruszyła House of Hollow i pojawiły się inwokacje, to jakoś, nie wiem, coś się switchnęło po prostu u Crystal.
Wiesz co, myślę, że u kobiet generalnie takie, że w pewnym momencie chcesz być wiedźmą.
Tak, ja myślę...
I albo przechodzisz tą fazę jako nastolatka, albo w latach dwudziestych, trzydziestych, albo po prostu na starość. Masz takie, wiesz, bo wszystko między trzydzieści a wyżej to jest starość, no nie?
Tak. Y, oczywiście, jak wszyscy wiemy, tak.
<laughs> Tak.
No dobrze, zatem inwokacje, moi drodzy. Wiemy już, że to jest podobna rodzina co dum, dom, dum, <laughs> dum sióstr marnotrawnych.
<laughs> Dum.
Tym razem mamy trzy bohaterki, trzy narracje i trzy linie, które łączą się ze sobą. Nie linie czasowe na szczęście, ale bardziej trzy wątki, które łączą się ze sobą w jedną dużą narrację.
Mhm.
A wszystko to zaczyna się od morderstwa.
Tak. I od śledztwa.
Tak, no bo na początku faktycznie obserwujemy taką scenę, w której jakaś tajemnicza postać zabija młodą dziewczynę, która idzie nocą po miasteczku.
Ogólnie. Mhm. Tak.
No i potem poznajemy właśnie nasze trzy główne bohaterki i każda z nich pochodzi z trochę innego miejsca, ma, inne histo- ma inną historię ze sobą.
Mhm.
No i mamy na przykład Zarę, która jest taką na pierwszy rzut oka idealną studentką, grzeczną dziewczyną, ale tak naprawdę coś, coś się w niej zmieniło po tym, jak jej siostra zostaje brutalnie zamordowana i ona chce rozwikłać tą tajemnicę.
Mhm. Tak.
I przywrócić ją do życia.
Tak, ona po prostu y, zaczyna interesować się okultyzmem i magią ze względu na to, że ciąży na niej wielkie poczucie winy. To znaczy, ona tuż przed tym, jak jej siostra y, odpuściła ten świat, y, miała wielką spinę i żałuje po prostu, że padły pewne słowa i chciałaby ją odzyskać. I to, to nie jest trochę tak, że to chodzi tylko o to, o tą rozmowę i o to, żeby jej pewne rzeczy wyjaśnić, ale też tutaj tęsknota za siostrą i, i fakt, że ją utraciła, jest ogromna, więc z tego względu jakby naturalnym tokiem rozumowania e, ucieka się ku takim e, rejonom życia, dziedzin życia, takim sposobom. E, po prostu stwierdza, że to jest jedyna opcja, która pozwoli jej jakoś zmyć z siebie to poczucie winy i też naprawić kilka rzeczy. E, no więc tak, okultyzm. Jakby ja to totalnie rozumiem, no nie?
Tak, ja też.
<laughs> To, ja to kupuję. Z drugiej strony mamy Jude.
Mamy Jude, tak, czy też Judith.
Judith. Jude jest w ogóle ciekawym klimatem, bo ja w pierwszej chwili w ogóle, wiesz co, przy pierwszych dwóch rozdziałach miałam takie, ale moment, czekaj, to są dwie różne osoby. I przez ułamek sekundy złapałam się na tym, że Zara i Jude dla mnie były podobne, bo kwestia szkoły mnie wytrąciła z tego.
Mhm.
Dowiadujemy się, że tutaj w klimacie Jude jest pewien plot twist, to znaczy można powiedzieć, że ona jest trochę uciekinierką. Trochę żyje tak na dziko.
Znaczy no jest dziewczyną, która jest córką w ogóle jakiegoś multimiliardera i zostaje odtrącona trochę przez niego, więc jest, żyje na takim marginesie.
Tak, ale kompletnie... Tak. I trochę, trochę z jednej strony... Tak, żyje na marginesie, bo z jednej strony trochę przed nimi ucieka, z drugiej strony trochę nie może do nich wrócić, bo ma zakaz, więc można by powiedzieć, że jest takim typowym outlaw. Ona jest odrzutkiem, takim, takim, takim dzikusem.
Tak, no ale jednak ten background takiej bardzo bogatej rodziny, dobrego domu, no gdzieś tam też nad nią ciąży, chociaż ona właśnie faktycznie skłania się ku bardziej takim, ja sobie ją trochę wyobrażam jako taką punk rockową typiarę, wiesz, w jeansach i w glanach i tak dalej.
Mhm. Mhm.
No tylko, że u niej sprawa wygląda tak, że poza tym, że zostaje poniekąd trochę jakby wyrzucona z domu i, i odsunięta właśnie od reszty swojej rodziny, to kurczę, nawiązała pakt z demonem i to trochę nie wyszło.
<laughs> Tak.
No i mamy też tą trzecią dziewczynę, której będą szukać na początku Jude i Zara, po to, żeby im wspólnie pomogła.
Mhm.
No i Emer z kolei jest dziewczyną, która pochodzi z wiedźmiej rodziny.
Mhm.
I jest, ona jest totalnym outlaw już w tym momencie tak naprawdę.
Tak, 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 tak.
To ona jest już stuprocentowym takim wyrzutkiem żyjącym na marginesie, takim, wiecie, kojotem przemykającym po ulicach trochę. Tak. Mimo że, wiecie, to jest rudowłosa, piękna laska, więc zwraca na siebie uwagę i ma totalnie witchowy vibe.
Mhm. Tak.
No i to jest z kolei dziewczyna, która zarabia tkaniem klątw, dobrą sprawę.
Mhm. Tak, pisaniem klątw, no.
No i jak się domyślacie, Jude bardzo by chciała naprawić ten swój pakt z demonem, który nie wyszedł, bo on pożera jej ciało w sensie fizycznym.
Mhm.
Z kolei Zara, jak już ustaliliśmy, chce wskrzesić swoją siostrę. No więc
A Emer chce po prostu przeżyć.
Emer chce po prostu przeżyć, ale potem okazuje się, że te morderstwa, które tu i ówdzie mają miejsce, wszystkie się w jakiś sposób łączą właśnie z Emer.
Mhm.
Także jakby widzicie, tak to się splata w taki warkocz, prawda, z trzech sekcji włosów, <laughs> można powiedzieć.
Mhm. Tak. Mhm.
No i poza tym, że mamy trzy dziewczyny, każda z nich ma swój cel, no to naszą główną fabułą jest rozwikłanie zagadki morderstwa. Podobnie trochę było jak w House of Hollow, tak, gdzie naszym głównym zadaniem było odnalezienie Grey, czyli tej zaginionej siostry.
Mhm.
Znowuż mamy trójkę.
Znowu trójka, tak.
Myślę, że tutaj też w takim klimacie wiedźmowym jest to liczba zupełnie nieprzypadkowa.
Znowu wiedźmy, znowu trzy, znowu, znowu laski, każda troszkę z innej strefy, ale jednak jakoś połączone, koweny i te sprawy, więc jesteśmy bardzo blisko Domu Sióstr Marnotrawnych, więc jeżeli tam ta książka Wam się podobała, to ta instantly też Wam siądzie, momentalnie.
Ja potwierdzam.
I to, to jest w sumie kwestia tak naprawdę zaledwie kilku stron, więc
Totalnie, w ogóle świetne ma otwarcie ta książka.
Tak, ono w ogóle, ja tak wiesz co, potem sobie o tym pomyślałam, bo ja się oczywiście nim zachwyciłam, z paru względów, do których zaraz przejdę, ale ono może być triggerujące, jeżeli na przykład ktoś z Was miał podobne doświadczenie.
No na pewno.
E, I wiecie co, nawet szczerze, nie trzeba mieć podobnego doświadczenia. Jakby każda z nas wie, jak to jest iść samotnie wieczorem do domu. I to jest otwarcie tej książki, to jest pierwsze, pierwsze kilka stron, więc bierzcie to pod uwagę, że jeżeli taka kwestia Was bardzo triggeruje i nie lubicie i unikacie po prostu takiej sytuacji, albo spotkało Was, nie, broń Boże, coś kiedyś niemiłego w takich właśnie okolicznościach, to to może być lekko triggerujące, ale tak, to jest ten case, kiedy ściskacie klucze w kieszeni i jak macie, no to oczywiście gaz pieprzowy. Więc, więc jeżeli chodzi o klimat i w ogóle oddanie realiów bycia kobietą i tego, jak ta książka stoi kobiecością, Sutherland zachwyca tak samo, jak było to przy okazji właśnie Domu Sióstr Marnotrawnych i tutaj nie możemy jej absolutnie niczego odmówić, poza tym, że mój kot wszedł do kuwety i jeżeli to słyszycie, to wybaczcie. E, tak. Absurdalnie kobieca, absurdalnie wiedźmowa, niesamowicie klimatyczna i taka przejmująca.
Mhm.
To znaczy pisanie historii z wątkami magicznymi opartymi na kobiecości i jeszcze z motywem śledztwa może się okazać przytłaczające i może się okazać dużym wyzwaniem. To znaczy to jest dosyć dużo takiego mm, nagromadzenia czasami sprzecznych, ale czasami też podobnie nacechowanych emocji. I jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona, że to wyszło i że rzeczywiście nie wyczułam takiego momentu, w którym jeden wątek przejmował mnie bardziej albo mniej.
Mhm.
Wszystkie linearnie interesowały mnie tak samo i byłam tak samo zainteresowana tym, jak się rozwikła ta sprawa i kto jest jakby tym złym tutaj mordercą i kto robi te straszne rzeczy.
Tak.
Byłam równo zainteresowana śledztwem, odkrywaniem tego świata, co zajebiste, world building i kwestia inwokacji, tego jak one są same w sobie zbudowane i tego jak w ogóle działa ten system tego, że można posiadać inwokacje na sobie, na ciele.
Mhm.
I wypisuje się za pomocą języków, co też jest w ogóle istotne, to takie małe wink trochę jak w Bubble'u, Że słowa mają moc, języki mają moc i to, jak się komunikujesz za pomocą tych języków z demonami, ma znaczenie.
Tak. Ma znaczenie.
Więc ten wątek w ogóle wybitny. U Emer jest on bardzo wyraźny przez to, że ona zna w ogóle dużo, bardzo dużo języków i to martwych języków.
Mhm.
Tam jest mowa o łacinie i paru jeszcze innych, jakichś tam sunickich, czy tam dziwnych w ogóle językach, o których, wiecie, się słyszy i gdzieś tam może, wiecie, w Indianie Jonesie była o tym mowa, że on <laughs> rozwiązywał zagadki, ale tutaj actually ona z nich korzysta i, i, i za ich pomocą tworzy, tworzy to wszystko. Więc y, zarówno to, jak i kwestia relacji między dziewczynami, absolutny hit. I tę książkę, jeżeli, jeżeli nawet wiecie co, nie lubicie wiedźm i jakoś was to mogę nie jara, nie lubicie zbrodni, to dla tych bab warto tu przyjść.
Ojejku, no.
One są absolutnymi kozaczkami.
Nie wiem, no, dla mnie to w ogóle była taka książka, że to jest taka, taka powieść z rodzaju, jak już do niej siadasz, to nie jesteś w stanie jej odłożyć.
Mhm, naraz.
Yy, na raz albo na dwa razy, wiecie, że faktycznie ma się to takie wrażenie takiego to-, totalnej imersji, takiego gigantycznego zaangażowania i wciągnięcia.
Mhm.
Ja się strasznie ucieszyłam, jak dostałyśmy ten tekst do, do wglądu, bo byłam mega podojarana tą, tą premierą, to, to zresztą też wiedzieliście po naszych zapowiedziach, ale no de facto, kiedy nagrywałyśmy zapowiedzi, no to ja już miałam okazję czytać tę książkę, nie?
Mhm.
I już wiedziałam, że będziemy jej patronować, bo to w ogóle nie, nie pozostawiało żadnym, jakby żadnym wątpliwości, bo, bo, bo to jest w ogóle świetna powieść, jest bardzo sprytnie i bardzo schludnie skonstruowana, tak, że właśnie każdy wątek skleja się, zazębia się z innym, podobnie jak tłumaczyłyśmy Wam świetność pierwszego sezonu Arcane, tak, że żadna nitka nie pozostaje luzem, to kurczę, mam znowu Conora sierść, a ja, wiecie co, ta, nie, ale ja mam tutaj też, wiesz co, takie, a ja wiecie co, nie pudruję twarzy, w sensie tutaj dół twarzy, więc mam mokry podkład i to jest po prostu katorga.
Żadnej wątpliwości. Mhm, tak. To twój własny włos jest.
No nieważne. Więc żadna nitka nie pozostaje luzem. Ta fabuła jest rzeczywiście tak sklecona i tak, mm, wiecie, jakby włożona w tę strukturę powieści, że no czuję się taką, że to jest taka kompletna, przemyślana, bardzo schludnie napisana powieść, która jest gigantycznie angażująca przez to wszystko to, co, o czym powiedziałaś.
Mhm. Tak. <clears throat>
I faktycznie te dziewczyny są no, fantastyczne, każda z nich jest jakby całkowicie inna, ale widzicie jakby przestrzenie, w których i jakby w ramach których ich charaktery się stykają i zaczynają się zazębiać te przyjaźnie, tak? Kiedy one zaczynają sobie ufać, kiedy zaczynają się rozumieć, kiedy wykształca się w, wobec nich jakieś takie głębsze porozumienie, które jest czymś takim, mam wrażenie, i to chyba Sutherland o to chodziło, takim czymś...
Mhm. Meta.
Wiesz co, nie, chodzi mi o to, że to jest bardzo kobiece doświadczenie, wiesz, mam wrażenie, że jednak relacje...
Tak, to znaczy naturalna solidarność.
Znaczy, no wiesz, czy naturalna, to różnie z tym bywa, tak?
Mhm.
Jak na przykład było przy maśle, nie? Że tam naturalnej solidarności nie było.
Ale tutaj ona działa.
Tak, ale faktycznie istnieje taki...
Nie wiem, czasami poznaje się jakąś kobietę, nawet taką w jakichś bardzo randomowych y, sytuacjach i masz takie, o, kliknęło.
Czujesz ją. Mhm.
Kliknęło, nie? A minęło pięć minut, w ogóle rozmawiamy pierwszy raz w życiu.
Wiesz, co to jest?
No.
To jest ten moment, kiedy spotykasz jakąś przypadkową typiarę w kiblu i pytasz, ej, masz tampony?
Tak, <laughs> tak.
I jakby naprawdę przysięgam, przez moje dwadzieścia osiem, prawie dziewięć lat życia, nigdy nie spotkałam się z sytuacją, nie dam ci.
No.
N- najgorsze, co cię spotka, to, Boże, przepraszam, nie mam. Nie mam ani ni-, nic, ani podpasek, ani niczego. Ale zawsze tak jest, że jak masz, to dasz. Choćby to była twoja największa wrogini.
No. Trochę, trochę tak jest, że tutaj właśnie wchodzimy w taką, w taką relację właśnie taką giga kobiecą, takiego siostrzeństwa, które jest fantastyczne i to jest takie siostrzeństwo, które nie ma nic wspólnego z więzami krwi.
Mhm. Mhm.
A z drugiej też strony, no to naturalnie łączy się z tym też takim historycznie y, dla nas dosyć naturalnym wątkiem kowenowym, tak?
Mhm.
I siostrzeństwo oznacza w pewien sposób kowen, tak? Zawiązywanie swojej tych grupy wiedźm, czy też grupy przyjaciółek, grupy tych zaufanych kobiet, z którymi jesteś w stanie zrobić wszystko i nawet przywoływać demony i wskrzeszać zmarłych, nie? Jakby to jest właśnie ten level przyjaźni, o którym nam powinno chodzić, nie? Jeżeli jesteś w stanie ze swoją bestii wskrzesić jakby, nie wiem, swoją martwą kuzynkę i wezwać demona, to jakby jesteście bestii na lata, nie?
Tak.
Gratulacje, wasza przyjaźń przechodzi wszelkie granice zajebistości.
Ja. Tak. Ja przepraszam, że ja się śmieję, w sensie to, co ty mówisz, jest też absolutnie śmieszne i to popieram, ale przypomniał mi się ten TikTok, że y, tam y, ja czytająca na przykład jakiegoś tam y, nieboskiego Erola i kobiety z tam z lat na przykład z szesnastego wieku, y, whore!
<laughs>
What did you say? Spell it. W H O R E, witch. <laughs> To mnie po prostu tak rozbawiło. Przepraszam, ten TikTok jest tak bez kontekstu, tylko jedyne, co go łączy, to to, że wiedźma, no nie? Ale, ale tak, no.
Więc to w ogóle mi też przywoływało vibe, yy, po pierwsze American Horror Story The Coven.
Już.
Ja nie jestem wielką fanką fabuły tego, w sensie takiego ostatecznego rozwiązania tego sezonu, ale on zawsze miał niesamowity vibe i świetne kilka ról.
Mhm.
I to jest, to jest ten vibe.
Mhm.
Jeżeli lubicie Sabrinę, nastoletnią czarownicę, ale z takim mroczniejszym twistem, to to też jest to. Jeżeli zachwycaliście się tak jak my Agatą, to to jest to, nie?
Agatą. Mhm.
Tak jakby wszystko jest to.
Tak.
No i oczywiście to jest ta książka, której powiedziałam wam tak trochę tajemniczo dawno temu na story, że czytam coś, co przywołuje mi z pamięci Dziewiąty Dom i Wrota Piekieł. I to głównie właśnie z tego, że te książki łączą, łączy kilka elementów.
Mhm.
To, że mamy w centrum no, tajemnicę kryminalną, jakieś śledztwo, coś musimy odnaleźć, coś musimy zrobić, kogoś odszukać, ktoś ginie <laughs> przy okazji, tak?
Mhm. Tak. Tak. Mhm. Tak.
Mamy magię, która jest de facto niebezpieczna. To nie jest taka magia, która was w jakiś tam sposób wzbogaca, czy jest czymś takim bardzo, wiecie, naturalnym przepływem, wiecie, natury, sił, jakiś tam losu, sratatata, nie?
Jezus, jak się nazywała?
Tego typu rzeczy.
Yy, ostatnio recenzowaliśmy, bo nam się podobało Starej Czarownicy, jak to się nazywało, takie żółte?
O starej czarownicy Rewitched.
Rewitched. Yy, to nie jest...
O starej czarownicy! O kurde, tak.
trzydziestoletniej. Yy, to nie jest Rewitched.
Nie, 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 to nie jest Rewitched, tak.
Jeżeli wam się na przykład podobało Rewitched i szukacie czegoś podobnego, to tam bardziej się skupiamy na takim light vibe.
No nie, nie.
Tam jest taka, wiecie, mała, bardzo, bardzo przyjazna, powiedzmy, wersja tego.
No zdecydowanie.
Tutaj jest zdecydowanie bardziej mrocznie, bardziej krwawo i bardziej dramatycznie.
Tak.
Sama kwestia przywiązywania do siebie demona.
Tak, no przecież to jest w ogóle taki zajebisty pomysł.
Oddawania mu kawałka, oddawania mu kawałka swojej duszy i też ciała, po to, żeby ten demon coś ci dał.
I would do it.
I would do it too.
Totalnie bym to zrobiła. W ogóle nawet bym się nie zastanawiałabym się.
Mi się strasznie podobał, strasznie mi się podobał wątek Baela, tego, tego Uber demona, którego ma przy sobie Emer.
Tak.
Miałam taki, Jezus, he's such a puppy. To jest wielki jakiś taki obślizgły demon, ale jest taki misiu.
W ogóle, no słuchajcie, o czym my rozmawiamy? Mamy bohaterkę, która ma demona, który jest prawie jej kotem, nie?
Tak, tak.
Jakby, come on. W sensie, morduje dla niej ludzi.
Tak, i robi dla niej rzeczy, ale w taki... Tak, ale robi to w taki sposób, żeby udawać, że wcale, wcale mu się to nie podoba i on wcale tego nie robi dlatego, że ją lubi, tylko dlatego, że musi.
Tak. Jakby wiecie co, ja w ogóle ta książka ma też taki bardzo wydźwięk, no poza tym, że feministyczny, to jednak tutaj, okej, to tutaj bardzo wyraźne, wiecie co, jest taki, i to może być okrutne dla niektórych osób, trudne do, do zrozumienia, ale jednak w tej książce mamy trochę taką, taką puentę, że demony są lepsze od mężczyzn.
<laughs> Widzę tego włosa.
I mam tutaj na myśli nie mężczyzn w ogóle, nie nienawidzimy mężczyzn. Mam tutaj na myśli mężczyzn predatorów, tak?
I mean...
To jest ten typ y, mężczyzny, który, prawda, potrzebuje kontroli i takiego poczucia władzy albo nadrzędności nad inną osobą.
Tak. Mhm.
Nie zawsze jest to kobieta. Y, w ogólnym rozrachunku to też może być inny mężczyzna, tak?
Tak, ale to jest ten rodzaj dyskusji, co, że jakby faceci chcą władzy po to, żeby innych gnoić, a kobiety chcą władzy, żeby być bezpieczne.
Ta, i to dokładnie tutaj pada. To jest wręcz wyjęte z inwokacji i na tym się Sutherland opiera.
Mhm. Tak. Mhm.
Yy, no i biorąc pod uwagę te demony, no to wiecie, to trochę kiepsko wypada, ale jak się nad tym człowiek zastanowi, to w sumie tak. Bo demon to chociaż robi to, co miał zrobić, biorąc, biorąc pod uwagę ten jego kontrakt, nie?
Jest przewidywalny przede wszystkim. Mhm.
Ale nie, no serio, jakby tu jest tyle jakby świetnych konceptów, takich, które po prostu rozwaliły mi czachę. I miałam takie, to jest zajebiste. I to też jest zajebiste. I to też jest totalnie zajebiste.
Tak.
No więc ta taka niebezpieczna, mroczna, krwawa magia też jest czymś, co bardzo mi e, przypominało Dziewiąty Dom. No wiecie, tam de facto nie mamy takich, no w sumie demony, nie, no w sumie mamy trochę demonów, no, no to, to jest trochę co innego, nie? Inaczej Bardugo jednak plecie tą swoją, e, ten, tą, tą, tą swoją magię, ale one mają mimo wszystko dosyć dużo punktów stycznych.
Mhm.
No i też ten taki... E, Wiecie, Dziewiąty Dom też ma ten taki element wyzwolenia się kobiecego i ten wątek związany z przemocą, tak, który bardzo często dotyka nie tylko kobiety, ale w przypadku Dziewiątego Domu e, osoby niebiałe, tak?
Mhm. Mhm.
E, I to też jest coś, co, co łączy te książki i mi o Dziewiątym Domu przypominało w trakcie czytania Inwokacji. E, oczywiście Inwokacje są jednak książką dla troszeczkę młodszego czytelnika, chociaż nie powiedziałabym absolutnie, że to jest młodzieżówka, <laughs> jestem daleko od tego całkowicie.
Tak. Nie, to jest taka bardziej licealno-studencka książka.
Ja, tak, ja właśnie nawet nie wiem, czy ona ma tutaj jakiś taki, nawet nie wiem, chyba żadnej jakiejś takiej wiekowej kategorii nie ma, nie ma.
Chyba nie ma. Nie ma, bo oglądałam tą okładkę z każdej strony, bo jest piękna i jest bardzo akuratna do treści, a i, i rzeczywiście nie ma.
Jest boska. Jest boska, no. Yy, no, a z kolei Dziewiąty Dom, no to jest jednak książka stricte skierowana do, do, do dorosłych.
Mhm.
No, ale, no nie, no w ogóle rewelacja.
Czaderska. Porozmawiajmy dosłownie dwie minuty o języku, bo w ogóle mamy tutaj tłumaczenie Artura Łukszy.
Krystal Sutherland, Boże.
E, kocham sposób, w jaki Sutherland pisze dialogi, bo to, że pisze pięknie opisy i akcje, to już wiedziałyśmy z Domu Sióstr Marnotrawnych. E, mam wrażenie, że tutaj jeszcze lepiej to widać, to znaczy cały charakter postaci nadawany jest przez dialogi i przysięgam, lałam z tych typiar, ale to lałam przeokrutnie. One są y, głośne, wredne, wyszczekane, wulgarne momentami, czułe y, i absolutnie y, wiesz, łatwe do rozróżnienia pod względem tego, która w jaki sposób mówi, która jak się wysławia.
Tak.
Te dialogi brzmią tak, jakbym siedziała z nimi tutaj w pokoju i słuchała tego chrzanienia i tej awantury o te demony, o różne takie rzeczy i, i, i wiecie, całego śledztwa i kminienia.
Tak.
I fucking love it. Napisane jest absolutnie cudownie i też podejrzewam, że tutaj tłumaczeniowo bardzo, bardzo wiele Artur Łuksza podziałał, żeby, żeby to rzeczywiście oddać i żeby ten vibe został zachowany, żeby jednak y, były to y, bardzo takie realne, y, słyszalne w głowie dialogi i, i, i opisy.
No.
Więc za to absolutne mła. Voila.
Nie, no w ogóle...
<laughs> Czaderska jest ta książka. Mam jeden zarzut, ale nie mogę go wyjawić.
Ja... Tak? A, to ja już wiem, dobra.
<clears throat> Powiem tylko. Elijah.
Słuchaj, ja myślę, że to...
I tu zostawię. Jak przeczytacie, to zrozumiecie.
To imię było znaczące. Myślę.
Że Eliasz? Czy chodzi ci o Pamiętniki Wampirów?
Nie, myślę o Pamiętnikach Wampirów.
<laughs> Nie no, ale, ale ja Elijah w Pamiętnikach Wampirów crashowałam od początku.
Ale Eliasz też. W sumie. Znaczy ja też.
Do końca. W sensie do tego sezonu, do którego skończyłam oglądać, czyli tam to był chyba piąty.
No to nie. O, tak, to ja... No ja chyba też. No nieważne. Jakby ja pisałam o tym trochę na Instagramie, że tutaj imiona mają znaczenie i każde tutaj imię uważam, że to zupełnie nie jest przypadkowe, jeżeli chodzi o nasze główne bohaterki.
Mhm.
No nie, no w ogóle ja, ja byłabym Zarą tak bardzo. Jezus Maria, bym chciała rzucić zaklęcia i bym je spieprzyła na sto procent, nie? Albo byłabym Jude totalnie na zasadzie, o dobra, to pakt z demonem git, a potem nic z tego nie wychodzi.
No.
Jakby to jestem ja. To ja tak się czuję, że tak by było.
Ja myślałam, że ja jestem bardziej Zarą, a ty Emery.
Emer jest bardzo cool, nie? Jej wychodzą rzeczy. Ja nie wiem, czy by mi wychodziły rzeczy.
Wiesz, kto był Emer?
No.
Agnieszka.
Tak, myślę, że tak.
A my byłybyśmy Jude i Zarą.
Tak, pewnie tak.
Ja mogę być yy, Judą.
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 Kolejna Juda do naszej kolekcji, która jest fajna.
Wiesz, może jestem debilem, ale chciałabym być chociaż bogata. <laughs> Wiesz, ten milion funtów na koncie mnie trochę przekonywał.
Tak, tak, no. Słuchajcie, czytajcie Inwokacje. Jak to oglądacie, to jest chyba premiera.
Tak.
Jest dwudziestego dziewiątego stycznia, o ile się nie mylę.
Mhm.
Znaczy, no jak my to nagrywamy, to jest wcześniej.
Tak.
Ale jak będzie, to jest środa dwudziesty dziewiąty, wydaje mi się.
To chyba tak, no.
No więc możecie już sobie zamówić tę książkę i, i poczekać, aż ona do was przyjdzie, bo warto.
Tak.
Szczególnie jeżeli podobał wam się Dom Sióstr Marnotrawnych, a jeżeli troszkę na przykład Dom Sióstr był dla was za bardzo horrorowy, za bardzo skręcał w tę stronę, to weźcie to, bo to jest bardziej takie kryminalno-thrillerowe, powiedziałabym, nie?
Warto. Bardziej spooky niż crazy spooky.
Tak, no bo faktycznie niektórych y, taki z lekka body horroring y, Domu Sióstr mógł y, odstraszyć. Nie każdy lubi taki vibe.
Taki naturalizm, no.
Y, a tu jest bardziej właśnie, idziemy w ten klimat kryminalny i siostrzeński y, niż, niż tam.
Tak. Mhm.
No i to jest też taka powieść, y, powiedziałabym, akademicka, tak? Nie Dark Academia, bo to nie o to tutaj chodzi.
Mhm. Ale nauka ma tu dużo, dużo znaczenia.
Bardziej taka powieść kampusowa, tak, o, tak bym powiedziała.
Mhm. Y, ostatnie słowo. Jak Ci się podobał plot twist?
W sensie ten na samym końcu, Grande Reveal.
Grande Reveal. Mhm. Tak, no bo oczywiście mamy tutaj Grande Reveal.
No ja, ale wiesz, to ja po prostu, ja byłam w szale, jak ja to czytałam, nie? Ja mówię, kurna,
Ja trochę też, aczkolwiek powiem Ci szczerze, że Sutherland udało się mnie zrobić w jajo i rzeczywiście się tego nie, nie spodziewałam.
wiesz, tak, tak, tak to czytałam po prostu. Nie, ja też się, ja też się tego nie spodziewałam.
Mimo że wiesz co, jak się na tym skupisz i już wiesz, to jest tyle hintów.
Nie no, ja też się tego nie spodziewałam.
Jest tyle kurde hintów przez całą historię. I to jest Ci podane na tacy bardzo wcześnie, ale Ty tego nie widzisz.
Czytajcie Inwokacje.
Czytajcie Inwokacje.
Po prostu.
I jak przeczytacie, to dajcie znać, czy Wam się podobało, czy jeżeli czytaliście poprzednie książki, no to yy, albo na przykład czytaliście już po angielsku, to, to, to jak się zapatrujecie.
Może czekajmy na kolejną jej książkę, naprawdę.
I czekajmy na kolejną książkę Krystal Sutherland. Więc tak, to było na tyle. Dzięki wielkie, do zobaczenia następnym razem.
Pa!
Pa!